What's the Parsha, pani Zosia?
Vayishlach. Vayishlach Jacob Malachim lfanav el Esav Achiv Arca Sair Sade Edom. I wysłał Jakub posłańców przed sobą do Ezawa, brata swego. Co to byli za posłańcy? To nie byli zwykli posłańcy, to byli malachim, aniołowie. I to już byli ci aniołowie, którzy czekali na niego, na jego powrót. Posłał aniołów do brata, ponieważ mimo że wracał po dwudziestu latach bogaty, z żonami, dziećmi, nałożnicami, stadami, sługami, w sercu miał lęk i trwogę. Obawiał się swojego brata Ezawa. A zatem posłał posłańców z darami i uniżonymi słowami pokory, ale także na wszelki wypadek szykował się do wojny. I to jest bardzo interesująca taktyka, która stanowi pewien model postępowania Izraela wobec przeważających sił wroga. A więc należy oczywiście starać się w drodze dyplomatycznej wroga ułagodzić, należy się modlić o opiekę boską, ale należy także przygotować się do walki, bo człowiek wierzący nie może liczyć tylko na pomoc boską, ale może także swoimi czynami zabezpieczyć własny los. I co zrobił jeszcze Jakub? Rozdzielił ludzi, którzy z nim byli, i trzody, i bydło, i wielbłądy na dwa hufce i rzekł: jeśli by napadł Ezaw na jeden hufiec, a poraził go, wtedy hufiec pozostały ocaleje. I, to, i z tego właśnie wynika nauka następująca. Naród Izraela nie może cały znajdować się w jednym miejscu. I chociaż wszyscy modlimy się o to, aby Najwyższy rozproszonych synów Izraela wszystkich sprowadził do ziemi Izraela, i chociaż wiemy, że w Izraelu jest potrzebny każdy człowiek, który może pracować i trzymać broń w ręce, to jednak diaspora istnieje i musi istnieć nadal, ponieważ sytuacja, w której cały naród Izraela znalazłby się w jednym miejscu, byłaby skrajnie niebezpieczna. A kiedy istnieje Izrael, istnieje diaspora i istniejemy, można powiedzieć, na całym świecie, wtedy nikt nie może zniszczyć narodu żydowskiego jednym ciosem. Shabbat shalom.